Nespresso Aeroccino 4. Krótka recenzja. Jest to spieniacz do mleka firmy Nespresso. Posiada on funkcję spieniania zimnego mleka, ciepłego mleka, mleka na latte oraz mleka na cappuccino. Pojemnik posiada dwie linie, minimalną i maksymalną poziomu mleka oraz magnetyczną sprężynkę do spieniania mleka, którą łatwo można wyjąć i umyć. Teraz pokażę Wam, jak szybko spienić mleko na nasze latte. Do pojemnika wlewamy mleko do minimalnego poziomu. Zamykamy wieczko i wybieramy funkcję spieniania mleka na latte. Trwa spienianie naszego mleka. Tak przygotowane mleko przelewamy do szklanki. Spieniacz ten idealnie sprawdzi się, kiedy nasz ekspres nie ma funkcji spieniania mleka.
Na koniec dodajemy szota kawy i cieszymy się naszym mlecznym latte.